Przedstawię Wam teraz poglądowo, jak wygląda najnowsza technologia treningowa, tak zwana na styl pijanego zająca. Jacek, ciepły Jacek, znany w szerokich kręgach jako tęczowy Jacek, pokazał nam to podczas ostatniego media treningu. Ja już zdążyłem się tego nauczyć, mam nadzieję, że Wy również wdrożycie to w swój trening. Widać, jest to coś po prostu niezawodnego i to na 100% zdaje egzamin. Już pokazuję, o co chodzi. Zaczyna się od grubego wejścia. Głowa pochylona. Czekajcie, tak, ta głowa musi być. No, a teraz pomijając ten piękny styl pijanego zająca, dodam tylko, że w jutrzejszej walce najbardziej spodziewam się uderzeń z głowy i palca włożonego przez Jacę do oka tańculi. Wielu z Was powie, ty też obalałeś w boksie i kopałeś. Ja po prostu walczyłem na zasadach MMA. Nie zrobiłem żadnego faulu, który by nie był zagraniem niesportowym, bo i obalenie, i low kicki to są powszechnie znane techniki w MMA. Natomiast włożony palec w oko i uderzenie głową to już są absolutne faule. Tego się właśnie jutro spodziewam. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.